Trzy do końca. No myślałem, że tutaj trafimy któregoś z tych nowych zawodników. No jest walkout. Flara jest zwykła. Brazylia, S O. Silva, nie? To Silva, tak, osiem osiem, okej, może być, przeszedł przez swoją kartę. Brazil, widzę, że u ciebie karniwal trwa w najlepsze. Okej, jest walkout, teraz proszę czerwoną flarę. Nie jest czerwona, czyli to będzie karta zwykła, ale może być Ronaldo, może być Messi, może być też Ramos, może być też Silva. No, no może być, no osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej, piechotą nie chodzi. E, piechotą chodzi Silva. Jeszcze coś w tej paczce może być, może być Mbappé chyba nawet, chociaż nie, Mbappé teraz jest kartą specjalną. E, zobaczmy. Okej, to nie jest zła paczka, serio. To już jest naprawdę ostatnia. Poza tym naprawdę mam problem ze sobą, ale patrzcie, jest walkout, więc głupie rzeczy się opłacają ewidentnie i co to będzie? Niemcy, środkowy pomocnik, więc na sam koniec, proszę bardzo, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. Toni Kroos pojawi się w naszym klubie, a biorąc pod uwagę, tak jak mówię, S B C O, ikony i tak dalej, to jest walkout, okej, okej. Znowuż bez fioletowej flary, ale spoko. I to jest Mohamed Salah! To mi się podoba, osiemdziesiąt dziewięć oceny, przepraszam, osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej. <laughs> Wjechał zawodnik Liverpoolu, no ale to mi się naprawdę mega podoba. Ej, naprawdę są chyba najlepsze paczki w FIFA, słuchajcie, tyle walkoutów, ile tutaj jest, jeszcze jest Luis Muriel Inform. Walkout w drugiej paczce i zobaczmy, jaki będzie kolor tej flary. To nie jest karnibal, to jest zwykła karta, ale to jest Belgia, więc jak jest Belgia, to jest dobrze i to jest Thibaut Courtois. <coughs> Niestety zaczyna mi się chyba zapalenie gardła, więc słyszycie, jak brzmi mój głos, ale jak mam inaczej reagować? Szczęście wraca, słuchajcie, szczęście wraca. Thibaut Courtois oceniony na dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. Nie... <coughs> Niesamowity walkout. Tysiąc e, fapońców nie musiałem za dużo dokupić. Zobaczmy, czy tutaj szczęście się uśmiechnie. Jest walkout. Okej, to mi się podoba. To jest zwykła flara, niestety. Argentyna, napastnik, czyli to będzie Higuain. Nie, to jest Sergio Kun Aguero, osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. Teraz wszyscy fani Ekstraklasy będą źli, bo zapomniałem zmienić strojów po odcinku z Błaszczykowskim, ale czy to mnie w tym momencie interesuje? Absolutnie nie, bo to jest fantastyczne trafienie. Akceptuję. Ale Anglia, Japonia, Ukraina, oj, nie będę szczęśliwy. Zobaczmy, proszę, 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 gro. To jest absolutnie najgłupsze S B C, jakie zrobiłem w tym roku. Jest oczywiście flara ikony, jest ikona, jest Argentyna, jest napastnik i to będzie Hernan Crespo? Okej, okej, mogło być zdecydowanie gorzej. Mógł być ktoś beznadziejny, defensywny, Hernan Crespo, e, jako S P O albo ktoś da sobie radę całkiem dobrze. E, więc w ten sposób wyglądało S B C o ikonę. Udało się trafić kartę Ones to Watch. Udało się trafić troszkę lepszego Argentyńczyka, jakim jest Kun Aguero. Na razie nie pakujemy kart różowych, ale nie mogę na pewno narzekać. Ile to jest? cztery, pięć walkoutów! pięć walkoutów z szesnastu paczek. To nie jest karta różowa, ale zobaczmy, kto to będzie. Napastnik. Czy to jest Czy to jest Luis Suarez? dziewięćdziesiąt jeden oceny ogólnej, przecież są najlepsze paczki. To są najlepsze paczki na świecie. Otw- nie otworzyliśmy jeszcze wszystkich szesnastu, walkoutów mamy pięć albo ileś. Luis Suarez, Mohamed Salah. Przecież to jest... To jest niemożliwe, co się tutaj dzieje. Pogrążę się jeszcze bardziej, otworzę ostatnią z tych paczek. Już, już, już naprawdę... No, tak czułem, tak czułem, że w tej będzie walkoucik, żeby nas, jak powiedziałem, że ostatnia, żeby nas zachęcić, bez karnibalowej karty, ale znowuż Belgia, lewe skrzydło i to jest Eden Hazard. Miałem tego nosa, żeby te paczki, żeby tą paczkę jeszcze jedną otworzyć. Koza wrócił. Moje szczęście wróciło. Niesamowite nagrody za FUT Champions. Dwie karty dziewięćdziesiąt plus z Belgii. Naprawdę, chyba nie możecie narzekać na ten odcinek. Zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze jest. No już chciałem być zbyt pazerny, ale umówmy się, na takiego Edena Hazarda nie mogę narzekać, to daję znać.
U ciebie, u ciebie ludzie mają szczęście, więc proszę, proszę o coś dobrego. Jest walkout.
Wow! O ty, ikonę trafiłem!
Ja też.
A. Nie wiem, czy spadasz z krzesła, tak jak mówisz, czy trafiłeś coś mega. Ja ża- żałuję, że te S B C się skończyły, bo też trafiłem coś dobrego.
Zaczynamy.